Dobra. Dzień dobry widzowie. W dzisiejszym odcinku <clears throat> jadę sprzedać Zetora i tego Ursusa jadę oddać do naprawy, do kolegi, od którego kupowałem te nawozy, te tutaj otóż. Trochę tam widzowie dosiałem tutaj, ale powiedział mi, że mam przyjeżdżać, ale już zresztą i tak tego tu nie ma, także go nie zobaczycie. Super. No to jedziemy. Cyk, piąteczka. No i chyba po tym jeszcze widzowie pojedziemy może do lasu. Sobie zakupiłem gdzieś tam las. Nowy. To sobie pojedziemy. Zobaczymy. No, to jedziemy tam już widzowie, tam na ten. Oddamy. Razem z przyczepami, bo przyczepy mi są jak na razie niepotrzebne. No. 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 Już tutaj widzowie zaraz skręcamy. Tu. Tam jest droga. Chyba. Nie, nie ma drogi. Super. No. A bramę zamknął. Jak wiedział, że mam przyjechać. Też człowiek. Jezus Maria. Trochę trzypek miał pchanie. Tak trochę. Zaraz sobie się tutaj już tylko nawrócę i odczepię te przyczepy.
No. Tak wam powiem, widzowie, ja tutaj planuję od tego chłopa odkupić, bo on tam jak gdyby kupuje sprzęty i je sprzedaje, wiecie widzowie, o co chodzi. Planuję od niego kupić w przyszłości tego Zetora Turbo z dodatkiem i tego pająka już za niedługo, jak będę się na kosę, ale jak na razie będę pożyczał. Wały to powiedziałem mu, że i tak, i tak dzisiaj i tak, i tak już wezmę, już mu tam przesłałem pieniądze pocztą. No i to zbierające będę chciał odkupić i to. No, zgrabiarkę. Także widzowie, doczepiamy wały, jeszcze tam wałujemy tamte pole, które już obsiałem, trochę już powałujemy, potem pojedziemy do tego lasu. I tak. Powoli się zrobi. Trochę wszystkiego. No. Trochę ciężko, ale no. Nie będę już, widzowie, jechał drogę, no bo trochę tam drogę poniszczę. Wiem, że i tak tak jest pierwszy ale po co? Jedyna droga na wsi. No. No. To jedziemy pomału. Ogólnie, widzowie, dziękuję wam za tyle subskrypcji. Ja szczerze, widzowie, wam powiem, ja nie wiedziałem, że przez nic nie robienie tyle subskrypcji można dostać. Tak dosłownie przez nic nie robienie. No. No. I też, widzowie, wpadajcie na ten mój drugi kanał. Ostatnio rozpocząłem tam nową serię Sky Mechanic Simulator. Jak na razie nie ma odcinków, no bo nie mam co nagrywać. Znaczy nie mam co, ale nie mam kiedy się wziąć za to. No.
To już jadę na tamte pole, tam co jest. Te dalsze tam, znaczy nie takie dalsze, ale tamten kawałek, tamten, ten, tak. Tutaj na te pole moje, co jest tutaj za tym laskiem. No. Łańcuch dalej podpięty naprzód. W pociąganiu tego Ursusa starego. Dobra, wiem, że nie mam dostępu do tego terenu. Nie interesuje mnie to. O, matko boska. Gdzie te pole? Tamte pole. To jeszcze kawałek drogi. Jeszcze kawałek drogi. Dobra, wrzucę to czwórkę, a nie będę jokatował na tej piątce. No. Wrzucę już to jedynkę, bo coś tak ciężko ma. Trochę ciężko. Ma. Trochę. Dobra, widzowie, jak dzisiaj już te pole zwałujemy, pojedziemy do lasu. I tyle. I tyle to już będzie w dzisiejszym odcinku. No. No trochę, widzowie, to jest żmudna robota, ale to tyle dobrze, że nie mam jakichś dużych pól, typu na przykład 20 hektarów. Wtedy to bym się dopiero zamordował tymi małymi wałami.
No. Trochę ma ciężko, trochę. No, dobra. Już widzowie, już nie będę wołował, potem już nie będę was męczył na tym odcinku. Tylko dokończę wołować poza odcinkiem, a teraz już widzowie pojedziemy. Pojedziemy do lasu. Zresztą później się powołuję. I cyk, piątka. No, tutaj tą kółkę wezmę i wstawię. Dobra. Dobra, to jedziemy. No, to jedziemy.
No. O ten, widzowie. Albo ten chyba las jest mój, albo ten. To jest stodoła, to widzowie widzę, że stoi. Pojadę to może zajadę. Zobaczę. Zobaczę, co tam jest. Może coś będzie. Może. Nie wiem. Zobaczę. Dobra, najpierw widzowie obadam teren. Zanim tam wejdę do środka. Zgaszę ciągnik. Dobra, co tu jest? Jakiś ciągnik tam stoi, dobra. Tutaj drzewo się obaliło, widzę. Tu też. Jakiś sad. No. To nie wiem. Te drzewo to ja i ręcznie ściągnę, to już się mogę ściągnąć. Ale te drzewo też muszę ciągnikiem ściągnąć. Albo spróbuję. Dobra, najpierw spróbuję te drzewo ściągnąć. Potem dopiero się wezmę za to. Gdzie tak stanę bokiem może. Wezmę. Tak o. Stanie. Dobra. Już ustawię jeszcze. Dobra. O. Dobra. Shift. Dobra. I zeszło. Dobra, widzowie. Próbujemy odpalić teraz ten ciągnik jakiś. Nieźle rozwalony ta stodoła jest. Otwarty. Czekajcie, coś tu pisze albo coś nie po polsku. Dobra, no to może.
O Jezus. To jest bodajże ciągnik Dead. Kiedyś detami to ja jeździłem, wam powiem. Dobra, pomału jedziemy. Jakoś. Jakoś pomału. Jakoś coś to wychodzi. Coś. Ale że odpalił za pierwszym? O, i wziął i zgasł. Tylko i ja nawet nie zaciągnę do siebie, jak gdybym miał. Znaczy, zaciągnąć może i bym zaciągnął, ale czy ten mój ciągnik da radę? Ha. Trochę podnośnik upuściłem. Wziąłem. No i dobra, no i widzowie, to nie jest jakiś chyba hak. To jest chyba na bolec? Czy na... nie wiem. Nie wiem, widzowie. Lecę po 3 BK. I będę próbował coś ciągnąć. Jakoś. No ale że ta stodoła tutaj stoi? Od paru lat. No i to... Jezu. No to ja parę razy przejeżdżałem, jeszcze nigdy jej nie widziałem. To jest najlepsze. Ha. Dobra. No tak, do wyciągarki to ja jeszcze tutaj zostawię. Kiedyś po nią przyjadę. Na razie się zajmę tym detem. No niby. A nie, jest tutaj belka jak gdyby. Dobra. To próbujemy.
Próbować mogę. Jezu. Widzowie, powiem wam tak, próbować można. Ale to nic z tego. Mogę próbować. Będę musiał chyba od kolegi większy ciągnik pożyczyć. Bo tym moim to ja chyba tego nie zaciągnę. Tak trochę. Chyba żebym próbował jakoś. Nie wiem jak, ale jakoś bym może próbował chociaż. No bo on, ten trzypek, to on tak średnio da radę z tym. Bo to też i waży swoje. Jeszcze to co gąsienicę, poczekajcie, z biegu wyrzucę. No i widzowie, no i nic. Mogę tak próbować i próbować. Albo bym próbował po prostu, widzowie, jeszcze raz go odpalić. Dobra. Czekajcie, widzowie, jak na razie coś chodzi. Chodzi coś. A, bo musi być cały czas gaz do końca, bo inaczej zgaśnie. No. Znowu zgasł. Czekajcie, widzowie, dam gazu do końca. Dobra. Może nie zgaśnie. Teraz. Bo już chyba zrozumiałem, o co chodzi. Chyba jak jest gaz... Chyba jak jest... Coś musi być po prostu chyba gazu do końca. Musi być wciśnięty, no bo inaczej coś się dusi. Coś się dusi. Chyba. Na przykład teraz opuszczam gaz i od razu zgasł. Dobra, widzowie. To będzie chyba na tyle w tym odcinku. Spróbuję go jakoś dociągnąć, doprowadzić cokolwiek. Także to by było na tyle w tym odcinku. Także trzymajcie się, następnego odcinka. Cześć.